Siemano, widzowie, z tej strony ja i dzisiaj, widzowie, otworzyliśmy z moim kolegą serwer Aternos. Oczywiście zapraszam was, IP macie w opisie i po prostu wbijajcie, macie bardzo fajne rzeczy i przywitaj się.
Siema.
I widzowie, dzisiaj na przykład tutaj mamy Custom Items, czyli najlepszą skrzynię na naszym serwie. Tutaj oczywiście macie miecz trujący, Poisona piątkę, ostrość enchant 90, niezniszczalność. I zostawcie, widzowie, subskrypcję, lajka w górę. I tutaj, widzowie, macie na przykład vouchery, możecie wygrać, ale to wygrać za darmo byle jaką rangę. Nie musicie w ogóle nic robić. Co trzeba zrobić, żeby otrzymać klucz? Idziecie na strefę AFK. Więc widzicie, widzowie, jesteśmy na strefie AFK. Co teraz robicie? Tutaj macie oczywiście tu nagroda AFK otrzymasz za 9 minut i 41 sekund. Tutaj macie procent, czyli ile procent już macie do końca naszego klucza, żeby go zdobyć. I jeżeli zdobędziecie, macie takie szczęście, że tutaj wydropicie na przykład, dajmy key klucz, czyli skrzynię z itemem do tej, jakby klucz do tej skrzyni i tutaj możecie custom items lub no, różne klucze, na przykład voucher, legendarna, rzadka, epicka, zwykła i jeżeli na przykład wydropicie custom items, idziemy tutaj. Oczywiście tutaj macie, widzowie, coś takiego, czyli naszą biblioteczkę i idziecie teraz do strefy skrzyni. Dobra, widzowie, jak już widzicie, mam jedną skrzynię, wziąłem sobie jakby jeden klucz i teraz zobaczymy, co dropnie nam. Oczywiście drop jest byle jaki. Macie na przykład tutaj hełmy, boot speed, tutaj macie nogawice szczęścia, netherite'owy napierśnik, czyli no netherite'owy napierśnik. One mają różne moce. Mają różne moce. Na przykład mogą mieć speeda, mogą mieć wszystko, czego chcecie. Nie wiem. A tutaj macie totem, który daje wam serca i też daje wam tutaj oczywiście taką jakby taką uleczenie serc. I najlepszy według mnie trujący miecz. Nigdzie takiego nie znajdziecie, tylko u nas na serwie trujący miecz Poison. I oczywiście jest do niego dodane, że możecie mieć więcej serc, czyli około o 10 serc więcej. I jeszcze 5 serc. Więc razem macie bardzo dużo serc. Więc widzowie, teraz bez przedłużania otwieramy skrzynię. Otwórz bez animacji i lecimy. Zobaczymy, co wydropi nam. Uwaga, uwaga. Co myślisz, co nam wydropi?
Hełm.
Ajajaj, nie.
Hełm ognia.
Ajajaj, napierśnik. Ale widzowie, było warto. I widzowie, zapraszam was do tutaj, do naszego serwa. Wbijajcie, IP macie w opisie. Ja się żegnam, mój kolega też się z wami żegna, co nie?
Nara.
Nara.